Czwartek, piętnasty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Izajasza zawiera słowa, które jak się tak zastanowi człowiek spokojniej, to mają niesamowitą siłę głębi i siłę takiego pragnienia i, i tęsknoty, która jest w człowieku i o której nie da się okłamać, nie da się wymyśleć. Izajasz pisze tak. Imię Twoje i pamięć o Tobie to pragnienie naszej duszy. Dusza moja pożąda Ciebie w nocy, duch mój poszukuje Cię w mym wnętrzu. Jaki musi być człowiek, który pisze, że w nocy dusza moja pożąda Ciebie, Boże, pożąda Ciebie, Boże. Pożądamy drugiego człowieka, pożądamy zdrowia, pożądamy pieniędzy, pożądamy świętego spokoju, pożądamy zwycięstwa, pożądamy takich czy innych spraw. Jesteśmy ogarnięci przeróżnymi rzeczami, natomiast jest ktoś, kto mówi: pragnę Boga, pożądam Boga, myślę o Nim nawet w nocy, tęsknię za Nim. Czy da się to wymyśleć? Czy da się to tak napisać? Czy człowiek, który przeżywał tę chwilę, ten człowiek naprawdę nie doświadczył bliskości Pana Boga i nie doświadczył tęsknoty Boga? Bo przecież, żeby tęsknić za Bogiem, żeby Go pożądać, trzeba Go zobaczyć, trzeba Go doświadczyć, trzeba, trzeba chcieć Go, mieć za kim wspominać. Więc pierwsze czytanie pokazuje nam, że, że ten Stary Testament, o którym nieraz mówią już złe rzeczy, napisane dwa i sześć, dwa tysiące lat temu i sześćset jeszcze lat, siedemset lat, to nie jest taka stara księga. I to nie jest taka dziwna księga. I to nie jest taka okrutna księga. Być może ci ludzie nieraz byli bliżej Pana Boga niż my, którzy na różnych rzeczy pragniemy, ale kto wie, kiedy ostatni raz w życiu pragnęliśmy i pożądaliśmy Pana Boga. Jeśli chodzi o psalm, w psalmie znowu jest przedziwna tęsknota, ale tęsknota za tym, żeby Pan Bóg wreszcie zaczął działać, żeby Pan Bóg wreszcie zmiłował się nad nami. Powstań i okaż litość Syjonowi, bo nastała już pora. Opłakują kamienie. Są tacy, którzy opłakują ruiny świątyni jerozolimskiej i minęło już wiele lat po tym, jak świątynia została zburzona i w pewnym momencie psalmista mówi, no koniec, Panie Boże, no zmiłuj się. Przecież popatrz, tym ludziom naprawdę zależy na tym, żeby z tych ruin powstało coś nowego. Tym ludziom naprawdę zależy na tej świątyni. Bardzo mi się podoba ten psalm, bo on pokazuje jakby to, że ja, Panie Boże, rozumiem Ciebie, że czasami dopuszczasz zło. Ja rozumiem Ciebie, że czasami dopuszczasz nieszczęście. Ja rozumiem Ciebie, że są takie sytuacje w życiu, że, że ja to nie ogarniam, ale, ale Ty w jakiejś swojej nieskończonym Tajemnicy chcesz mnie przez to przeprowadzić, ale proszę Cię, zmiłuj się. Zmiłuj się, już dość ukrzyżowania, już dość leżenia w grobie. Zmiłuj się i przyjdź z, do, ze zmartwychwstaniem. Zmiłuj się i przyjdź z wyzwoleniem, już dość tego. Jest jakieś takie mocowanie się w tym z Panem Bogiem, ale też mocowanie się, które mówi: popatrz, Panie Boże, przecież tak naprawdę w głębi serca my chcemy być blisko Ciebie. Chcemy znowu doświadczać Twojej obecności, chcemy uwierzyć w to, że Ty naprawdę działasz, bo jeżeli jeśli nie zmiłujesz, jeżeli nie wejdziesz ze swoją interwencją, no to rzeczywiście może ktoś pomyśleć, że, że Ciebie nie ma. Przekładając to na nasz język dzisiaj, na nasze czasy, można powiedzieć: Panie Boże, zmiłuj się nad tym światem, zmiłuj się nad Europą. Już dość tych gruzów, już dość odchodzenia od Kościoła, już dość odchodzenia od chrześcijaństwa, już dość laicyzacji. Naprawdę mamy już tego dość. Płaczemy nad tym społeczeństwem, płaczemy nad sobą i prosimy Cię, żebyś się zlitował, bo to są Twoi ludzie, bo to jest Twoja ziemia, bo to jest Twój świat. I w Ewangelii bardzo znanej Jezus mówi, co zrobić, kiedy jesteśmy utrudzeni, obciążeni. Przyjdźcie do mnie i uczcie się ode mnie, weźcie moje jarzmo, bo moje jarzmo jest słodkie, a moje brzemię lekkie. I chociaż sto razy, tysiąc razy może słyszeliśmy to zdanie, no pomyślmy jeszcze raz, jakie to jest bardzo mądre i proste w swojej istocie. Jeżeli ty w swoim życiu nakładziesz sobie na plecy rzeczy, które według ciebie są ważne, istotne, prace, zadania, jakichś celi, ambicji, to wtedy jesteś zmęczony, obciążony i masz takie wrażenie, że całe życie się zacharowujesz i nie, z tego życia nie potrafisz się ucieszyć. A Jezus mówi, weź ode mnie jarzmo. Weź krzyż, który ja dla ciebie daję, nie który ty sobie sam produkujesz, weź mój. My mówimy, po co mam brać? Ja mam swoich rzeczy ciężko. Nie, nie. Weź, to znaczy zrób to, co ja od ciebie żądam. Czyli zastanów się, pomyśl, posłuchaj mnie, bo być może bierzesz na siebie za dużo. Być może y, bierzesz złe rzeczy. Być może słuchasz innych, a nie słuchasz mnie i dlatego jesteś ciągle wy, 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 wymordowany, ciągle wykończony. Przyjdź do mnie. Jeśli będziesz robił to, co ja chcę, żebyś ty robił, zobaczysz, że będziesz spokojniejszy, że będziesz miał więcej czasu, że będziesz miał więcej siły. Tylko słuchaj mojej woli, bo ja wiem, ile jesteś w stanie unieść, ja wiem, do czego jesteś powołany. My nieraz myślimy o jakichś oczekiwaniach, o jakichś sprawach, o jakichś marzeniach, które tak naprawdę chcielibyśmy osiągnąć, ale one nie są Boże, one są czysto nasze. Dlatego się umęczymy, ucharujemy i nic z tego nie ma. To, do czego nas Jezus zachęca, to jest najprostsza rzecz w życiu. Zostaw to wszystko na chwilę. Pomódl się, posłuchaj Jego słowa. Być może odnajdziesz to, co jest celem twojego życia, to, co jest zadaniem, a wtedy będzie ci naprawdę, naprawdę łatwiej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.